Jedziemy. Dzisiaj wracam już do domu, ale jeszcze przed wyjazdem jedziemy w Abu Dhabi zobaczyć ten oto meczet. Największy meczet na świecie, tak?
Jeden z największych na świecie, tak, tak jest napisane.
Jeden z największych meczetów na świecie.
Ale zdecydowanie najsławniejszy.
Nie wszystkie meczety można zwiedzać, do nie wszystkich meczetów można wejść.
Tak.
Trzeba, jeżeli trzeba szukać takich, których ten akurat można. Ten można zwiedzać, można zobaczyć. Jak on się nazywa?
Sheikh Zayed.
Sheikh Zayed.
Sheikh Zayed Grand Mosque.
O, Sheikh Zayed Grand Mosque. No dobra.
O kurwa. Parking.
Czyli tu.
Jest to parking? Jeśli jest to nie, dwa tygodnie
To i mamy nowe info. Artur właśnie też opowiada o tym Karolinie, że na terenie całego Abu Dhabi, całego Emiratu Abu Dhabi obowiązuje od kwietnia obowiązek posiadania testu P V R, P C R, P, P V, P V R, to jest P V R, tak? P C R. Testu P C R. Tego najdroższego testu na COVID. E, inaczej wszystkie atrakcje są pozamykane. Nie możemy wejść do, na teren tego e, meczetu. Możemy tylko na zewnątrz sobie tutaj pochodzić e, bez tego testu. Także jeżeli wybieracie się do Abu Dhabi, do jakiegokolwiek e, atrakcji, czy, czy wszystko Ferrari World, czy, czy gdziekolwiek indziej, musi być aktualny test P C R. Nie traćcie czasu, jeżeli go nie macie. Nie ma po co tu przyjeżdżać. I wiecie co, zwróciłem uwagę na jeszcze jedną rzecz. Zwróćcie uwagę, jak tutaj dookoła wszędzie jest pusto, w sensie, znaczy, bo jest poniedziałek. To już jest normalny roboczy dzień, więc dlatego tu jest bardzo mało po prostu odwiedzających. Podejrzewam, że w weekendy, w takie bardziej popularne dni, to tutaj będą tłumy ludzi. Ale chodzi mi o to, że nie ma tutaj żadnego odpustowego dziadostwa. Zobaczcie, jak tu jest wszystko to zadbane. Nie ma żadnych stoisk, straganów, jedzenia, ani żadnych innych takich rzeczy. To jest miejsce kultu i, i muzułmanie o swojego Boga dbają. Żeby to miejsce miało odpowiednią powagę, żeby to miejsce wyglądało w odpowiedni sposób i żeby było jasne, co tutaj się znajduje. Nie ma medalików, nie ma McDonaldów, jedzenia i tak dalej, i tak dalej.
Że też głodni tutaj nie przyjeżdżajcie, bo tutaj nic nie zjecie, nie ma żadnych pamiątek, nie ma... Czujecie, o co chodzi?
Katowic. Mamy przyjemność przywitać osoby należące do Wizz Klubu, jak również tych z Państwa, którzy podróżują z nami po raz pierwszy. Zanim zajmą Państwo swoje miejsca, prosimy upewnić się, że tylko i wyłącznie duży bagaż podręczny, taki jak walizki, został umieszczony na półkach, a ten mniejszy bagaż, plecaki bądź też torby z zakupami prosimy wkładać pod fotelami.